Cześć! W ostatniej części dotyczącej opcji Organizuj opowiem o sortowaniu. Po więcej informacji na temat filtrowania i kategorii, czyli pozostałych elementów menu Organizuj, zapraszam do dwóch poprzednich filmów. Na ekranie tabela z danymi, którą będę chciał posortować. Aby móc to zrobić, najpierw klikam tabelę, a później wywołuję menu sortowania. Albo poprzez menu Organizuj i opcję sortowania, albo tutaj bezpośrednio ze wstążki. Mogę też to zrobić bezpośrednio na tabeli, ale o tym opowiem później. Na wstępie przypominam, że jeśli chcemy, aby Numbers pokazywał nam nazwy kolumn do sortowania, należy ustawić wiersze nagłówka o tutaj. Jeśli tego nie zrobimy, czyli będzie zaznaczone 0, Numbers będzie sortował według kolumn A, B, C i tak dalej. Pierwszym wyborem jest sortowanie całej tabeli lub wybranych wierszy. Jaka jest różnica? Cała tabela oznacza, że danej regule będzie podlegała cała tabela. Jeśli jednak zależy nam na sortowaniu wyłącznie zaznaczonych wierszy, Numbers pozwala na takie rozwiązanie. Wyobraźmy sobie, że chcę posortować tylko te wiersze. To może być przydatne, jeśli nie chcemy zmieniać całego wyglądu lub ułożenia zestawu danych, ale jego fragment ma być ustawiony, czy też pofiltrowany zgodnie z naszą potrzebą. OK. Załóżmy, że chcę filtrować całą tabelę, a kryterium sortowania to ilość młodych w stadzie. Możemy wybrać rosnąco lub malejąco. Nie ma też problemu, jeśli zamiast danych liczbowych interesuje nas ustawienie danych tekstowych. Numbers uszereguje je alfabetycznie, rosnąco lub malejąco. Reguł sortowania możemy ustawiać kilka. Kiedy to jest przydatne? Jeśli wśród danych mamy powtarzające się wpisy. Spójrzmy na przykład na dominujący kolor muflona. Mam dwa powtarzające się typy. Tym samym, jeśli wybiorę sortowanie tylko według tego kryterium, kolejność pozostałych wpisów będzie dość przypadkowa. Wtedy przydatne będzie włączenie kolejnej reguły, na przykład średnia waga. I widać, że tabela w dalszym ciągu posortowana jest według dominującego koloru, ale dodatkowo w ramach tego rosnąco wagą muflona. Takich reguł można ustawiać więcej i są sytuacje, kiedy faktycznie warto z tej opcji korzystać. No dobrze, widzę tutaj też, że reguły mogę szybko usuwać. Sortowanie nie zmienia oczywiście danych w tabeli, jedynie ich ustawienie, także usuwanie jest bezkosztowe.
Wspomniałem wcześniej o trzecim sposobie sortowania, czy też wywoływania menu sortowanie bezpośrednio z tabeli. Można to zrobić tutaj, klikając przy literze oznaczającej kolumnę. Mamy szybkie sortowanie rosnąco, malejąco oraz możliwość rozwinięcia menu sortowania. Menu można też wywołać po kliknięciu prawym przyciskiem myszy lub lewym z przyciśniętym przyciskiem Ctrl. To tyle, jeśli chodzi o podstawowe opcje sortowania i tym filmem wyczerpuję funkcjonalność menu Organizuj. W kolejnych filmach skupię się na innych przydatnych funkcjach dostępnych dla Numbers macOS. Aha, prawie zapomniałem. W zasadzie wszystko, co pokazałem, można jeden do jednego zrobić w Numbers dla iPadOS i nawet od strony graficznej różnice są niewielkie. A jeśli macie jakieś pytania, chętnie pomogę. Cześć!